Platinum Subaru Rally Team. Świdnica. Pierwsza eliminacja rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Jak zawsze wspaniała.
Miłe wrażenia, warunki ekstremalne. Subaru, Impreza, S T I, R cztery, niesamowicie piekielnie, oszałamiająco szybki samochód.
Słynny odcinek yy, Ludwikowice-Kamionki. Ekstremalne, takie jakich jeszcze tutaj nie było.
Chciałbym, żeby co po niektórzy wolniejsi byli od nas.
Mistrzostwo Polski. Nowy, stary cel.